Cześć dziewczyny! Czasami mam taką potrzebę podzielenia się z Wami e, jakąś moją historią, anegdotką, moimi spostrzeżeniami, bo wiem, że czasami trafiają one do pewnych kobiet, które potrzebują tego w tym momencie. Więc e, dzisiaj takie moje spostrzeżenia na temat wykończenia tego domu, zakupu domu. E, I zacznę tak przewrotnie. Jestem z siebie dumna, że dałam radę. Mało tego, Wy jesteście ze mnie dumne, że dałam radę, tym bardziej jest mi bardzo miło. Natomiast ile ja łez wylałam, ile stresów przeżyłam, jaki proces przeszłam, to tylko wiem ja. Bo efekt końcowy super, mam dom pod Warszawą, ekstra, z ogródkiem, pięknie. <laughs> Ale to było naprawdę nie lada wyzwanie. Bardzo dużo znaków zapytania, dużo takich, wiecie, momentów, gdzie trzeba podjąć decyzje, różne decyzje i to są takie nie, <laughs> niewygodne, yy, niewygodne momenty, gdzie jest presja, czas yy, i ta decyzja musi być podjęta. Jaki kolor, jakie, jakie panele, jaka łazienka, to tamto. Yy, I to jest wszystko naraz, skumulowane <laughs> najczęściej. No i to jest nie lada wyzwanie. Ja nie jestem taka w kwestii urządzania domu, dopiero się tego wszystkiego uczę, czuję, więc było to dla mnie wyzwanie, ale dałam radę i mogę być z siebie dumna i mówię to głośno i wyraźnie. My kobiety jesteśmy silne. Ja to wiem. My kobiety jesteśmy ogarnięte. Jedne więcej, jedne mniej, ja mniej, ale też miałam dużo szczęścia przy wykańczaniu tego domu. To nie jest tak, że ja myślałam, że coś w moim życiu się zmieni tak drastycznie. Ja nie byłam na to gotowa. Ja nie byłam gotowa zaczynać życie po raz kolejny po czterdziestce, bo ja to życie już tam zaczynałam i wyprowadzałam się i ze Szczecina do Budapesztu, z Budapesztu do Berlina i tak dalej. Um, dużo w tym życiu było y, zmian, ale nie przypuszczałabym, że kolejna zmiana mi się w życiu przytrafi, a się przytrafiła. Na razie wszystko wygląda, że na lepsze. Mm, trzeba być przygotowanym na wszystko w życiu. Nic nie jest nam dane, yy, bo może zawsze być odebrane. To taka moja yy, dygresja. Nigdy nie wiemy, jak życie nam się potoczy i trzeba być przygotowanym na każdy scenariusz. Ja nie zakładałam takiego scenariusza, że tak to się wszystko yy, wydarzy. Yy, chciałabym jeszcze raz tutaj zaapelować do Was, kobiet, do mam, do babć, do sióstr, abyście dziewczyny Pamiętały o tym i uczyły te młodsze kobiety, że niezależność finansowa to jest naprawdę podstawa, to jest ważna rzecz, żeby nie być nigdy zależnym od mężczyzny, żeby te pieniądze jakiekolwiek zarabiać, mieć jakąś poduszkę finansową, bo to jest zupełnie inny komfort życia i zupełnie inna niezależność w życiu, niż gdy tych pieniędzy się nie ma. I ja miałam teraz taki moment, <laughs> że skończyły mi się po prostu pieniądze. No bo władowałam w tutaj wykończenie tego domu, po prostu mi się skończyły pieniądze. I powiem Wam, to jest tak, tak nie, niefajne uczucie, tak, taki poziom stresu, taki poziom niepewności, że ojej. Ja w swoim życiu miałam dużo pieniędzy, sporo zarabiałam, ale też przyszedł taki czas, że te pieniądze się skończyły, więc wiem, jak się czułam, mając tę poduszkę finansową i tę, te odłożone jakieś tam pieniądze i teraz nie mając ich do zera <laughs> praktycznie. Wyzerowałam się. Mm, wiem, jak to jest. I, i trzeba, dziewczyny, zawalczyć czasami o to, żeby tę niezależność finansową jakąkolwiek mieć. Żeby, gdy będzie naprawdę źle, wstać z podniesioną głową i jak będzie trzeba, dokonać pewnych ruchów, zmian, czy to zawodowych, czy prywatnych. Uczcie tego te młodsze dziewczyny. Mm. Naprawdę, ja nie planowałam, że, że tak mi się życie potoczy, a tutaj proszę, mam dom pod Warszawą i jest e, pięknie. Mm. <laughs> I nie tak dawno właśnie e, zerowe konto, praktycznie tam nic nie zostało i dostałam przelew. To powiem Wam, to była taka ulga finansowa, że szok. Od razu poleciałam kupić ym, pralkę, <laughs> bo nie mam pralki. Jutro przyjedzie. Yy, ogromna radość, powiem Wam. Na szczęście wszystko wraca tam na, jakoś na swoje tory, ale znam to uczucie i podkreślę to jeszcze raz, dziewczyny. Dbajmy o swoje finanse. Bo ktoś mi tam um, zarzucał, że powiedziałam, żeby nie wisieć na mężu, na partnerze, na narzeczonym. Nie. Cały czas to jakby utrzymuję. Nie wiśmy na facecie, miejmy swoje mm, pieniądze. To jest inny komfort życia, Mając jakieś odłożone pieniądze. Nie wiem, dziewczyny, spróbujcie od hobby, które lubicie. Jak lubicie piec ciasta, to może warto, wiecie, wypiec kilka, poczęstować ciocie, znajome, sąsiadki i może pójdzie fama, że świetnie pieczecie, tak? Albo, że nie wiem, mi na przykład przydałaby się krawcowa taka sprawdzona, tak? Gdzie mogę zanieść wszystkie rzeczy na kubkę, położyć, zrób to, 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 to i ona by to zrobiła. Chętnie bym skorzystała. Jakieś takie właśnie małe rzeczy, które potraficie robić, można to przekuć w biznes. To się da, tylko trzeba spróbować. Dacie radę, dziewczyny. To nie jest tak, że nie. I było warto. Było warto trochę nocy nieprzespanych, trochę przepłakanych, ale jak już jestem w tym domu, mam te swoje, swój kąt, gdzie mogę wszystko poustawiać jak chcę, zrobić w swoim tempie, poczekać ze schodami, zrobić je za trzy miesiące. To to jest mega fajne uczucie. Mm. Hmm. Tak trochę nostalgicznie dzisiaj, ale tak, jestem z siebie dumna i, i wiem, że Wy po drugiej stronie są jeszcze bardziej ogarnięte dziewczyny ode mnie, jeszcze silniejsze. Ja to wiem. A ja naprawdę, jakbyście popytali moich znajomych, to ja jestem takim chodzącym chaosem, szalona wariatka. Dużo mi się tutaj też w tym <laughs> remoncie, nie będę ukrywać, po prostu przyfarciło, tak? Czy dostałam jakiś rabat, czy pan przyjechał drugi raz, bo brakowało frontów, on przyjechał specjalnie domontować. Czy tam ktoś zobaczył, że mi cieknie z kranu na zewnątrz, pomógł mi. <laughs> Po prostu dużo takich, przyfarciło mi się, dużo miałam takiego szczęścia przy tym wykańczaniu, ale jak dziewczyny jesteście dobrym człowiekiem, jesteście dobrą osobą, to u Was będzie tak samo. Nie bać się zmian. Czasami zmiany są ważne. Ja teraz z perspektywy tych dwóch lat, po tej ogromnej zmianie swojego życia, nie żałuję. Nie. Jest tylko lepiej. I w ogóle tak bardzo no, patrzę w przyszłość z, pozytywnie. No, więc dziewczyny, to jest taki krótki filmik dla Was. Jeśli się boicie, jeśli jesteście na zakręcie, to za tym zakrętem może być jeszcze jeden zakręt, ale potem będzie prosta droga. Wiecie? No, więc nie bać się. Czasami zmiany są potrzebne i wychodzą na lepsze. Dziękuję za dziś. Całuję. Pa!